Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś będzie na temat list zadań do zrobienia, tak zwanej listy To Do. Listy, którą przygotowujesz po to, żeby mieć obraz tego, co masz do zrobienia danego dnia. Powiązane jest to oczywiście z planowaniem, z tym, co prowadzi Cię do realizacji określonych celów, ma to Ci pomóc. Tylko z jakiego powodu dzieje się tak, że często na tej liście to do, na zrobieniu tej listy się kończy? Podobnie jest z planowaniem, że często kończy się tylko i wyłącznie na tym planowaniu, a nie idzie za tym działanie. Po pierwsze, może być tak, że cieszy Cię tylko i wyłącznie sam fakt tego przygotowywania. Lubisz czuć się osobą zajętą, która ma dużo rzeczy do zrobienia, ale nie idziesz o krok dalej, nie podejmujesz tego działania, nie sprawdzasz tego, nie zajmujesz się tym w taki sposób, żeby wiedzieć, co po kolei masz zrobić. Po prostu wykonujesz, przygotowujesz daną listę i ona jest. I już po samym takim etapie przygotowania czujesz się tym przytłoczony. Masz poczucie, że tego jest zbyt wiele i powstrzymuje cię to przed działaniem. Jest to jeden z takich jakby objawów i powodów tego, że ta lista jest w niewłaściwy sposób przygotowana. Bo tak naprawdę na tej liście powinno znaleźć się 5, 7 takich najważniejszych rzeczy, które masz do zrobienia danego dnia. Nie wszystko. Tutaj nie ma znaczenia wypisanie wszystkiego, co ty masz do zrobienia od rana do wieczora. Przede wszystkim dochodzi tutaj kolejny ważny element, żeby umieć ocenić, co jest najważniejsze. Jeżeli trudno ci jest na tym początkowym etapie wypisać tylko te 7 najważniejszych rzeczy z takiej listy to do, to zrób sobie najpierw taką bardziej obszerną, a potem poddaj ocenie każde z wypisanych zadań, tematów. I zastanów się, które z nich jest najważniejsze, a co za tym idzie, czy w jakiś sposób przybliża cię do realizacji Twoich celów, bo tak jak z planowaniem, planujesz jakieś konkretne działania, które mają przybliżyć Cię do realizacji celu, to taka lista to do też ma to na celu. Więc tak naprawdę tutaj można rozróżniać nazewnictwo listy to do, planowanie, ale chodzi przede wszystkim o to samo, o to, co przybliży Cię do realizacji Twoich celów. Więc zrób sobie na początek taką dłuższą listę, ale zaraz po tym poddaj ocenie każde z tych napisanych zadań i wtedy zostanie Ci ta najważniejsza ilość zadań do zrobienia. I na tym się skup.
I z jednej strony może towarzyszyć Ci chęć właśnie zrobienia wszystkiego, że to wszystko jest bardzo ważne i wszystko, co sobie wypisałeś na tej długiej liście, jest do zrobienia. Z drugiej strony może właśnie paraliżować Cię strach przed tym, że jest tego zbyt wiele. I w obu wypadkach tak naprawdę nie podejmujesz działania, bo nie wiesz, od czego masz zacząć, a z drugiej strony przytłacza Cię zbyt duża ilość tych zadań. Więc skup się na tych najważniejszych, a potem nadaj im taką hierarchię ważności. Od czego należy zacząć? Być może któreś zadanie jest powiązane z poprzednim. Ważna jest taka ocena. To nie chodzi tylko o napisanie takiej listy to do i cieszyć się z faktu, że ona jest, ale niech coś za tym idzie. Niech pozwala ci ona właśnie działać. To nie chodzi tylko o to, żeby zapisać i mieć świadomość tego, co można zrobić danego dnia, ale ma to ci ułatwić funkcjonowanie danego dnia. Kolejna rzecz, to być może nie uświadamiasz sobie właśnie, po co robisz taką listę. Z wielu źródeł słyszysz, że warto takie rzeczy robić, że powinno się mieć taką listę to do, ale sam dla siebie nie odpowiedziałeś, po co? Czemu to ma ci służyć? Na jedno pytanie już ci odpowiedziałam. Ma przybliżyć cię do realizacji twojego celu. Dwa, ma polepszyć twoje funkcjonowanie w ciągu dnia. Kolejna rzecz, ma jakby zniwelować, zmniejszyć twoje zmęczenie po ilości wykonywanych różnych zadań. Być może do tej pory wykonywałeś różne zadania, nie wiedząc właśnie, jaki jest ich konkretny cel, po co to robisz. I chwytałeś się różnych rzeczy, różnych zadań, a nie takich, które są właśnie najważniejsze i konieczne do zrobienia. Więc z tego punktu bardzo ważne jest zrobienie takiej listy to do, żeby sobie to wszystko uporządkować i zajmować się tym, co jest najważniejsze. I to nie chodzi właśnie o to, żeby ciągle być zarobionym, żeby ciągle pracować, działać i to ma ci dać satysfakcję. Nie, wręcz przeciwnie, wybrać takie rzeczy, które są najważniejsze, a które będą ci prowadzić do konkretnych celów, do konkretnych rezultatów. To jest bardzo istotne. Więc zmień swój punkt widzenia. Niech nie cieszy cię tylko i wyłącznie ta ilość zadań, które masz do zrobienia, ale niech cieszy cię fakt, ile z tych rzeczy ty zrobisz, bo one są najważniejsze. Na tym się skupiaj. Nie na tym, żeby mieć taką długą listę zadań do zrobienia i to jest super, jaki ty jesteś zarobiony i ile masz rzeczy do wykonania, tylko skupiaj się na takich najważniejszych i to niech będzie dla ciebie powód do radości, do dumy, że ty wykonałeś te najważniejsze rzeczy, które naprawdę przybliżają cię do określonych celów, określonych rezultatów. I Kolejną rzeczą jest to, że ta zbyt duża ilość rzeczy będzie wywoływać w tobie stres. Będziesz się denerwować tym, że nie zdążysz, że jest tego zbyt wiele. Więc kolejny jakby powód, żeby tę listę ograniczać do tego niezbędnego minimum, to właśnie to zniwelowanie stresu, bo to też będzie cię blokować przed działaniem. Nie zmienia to jednak faktu, że bardzo ważne jest robienie tych list to do. Wymieniać to, co jest najważniejsze do zrobienia i wykonywać. Niech to nie będzie tylko zrobione dla samego faktu zrobienia, ale niech coś za tym idzie. I ty przede wszystkim, podejmując się jakby zapisania sobie takiej listy, odpowiedz sobie na pytanie, po co to robisz? I wtedy łatwiej ci będzie wykonywać i zapisywać poszczególne zadania. Cześć!